Forza Horizon pięć, proszę bardzo. In-game footage. Uuu. Dubaj? Nie wiem, co to było. Dubaj? Lamborghini Huracan. Tak, co to jest? Moi drodzy, przejrzyjmy sobie fanowskie zwiastuny Forzy Horizon pięć. Wiele osób pisze mi w komentarzach, że zwiastun Forzy Horizon pięć ujrzał światło dzienne i już można sobie obejrzeć, że na przykład Forza Horizon pięć będzie w Polsce, w Rosji, we Włoszech, w Japonii i ciul wie gdzie jeszcze. Dlatego dzisiaj zerknijmy sobie na kilka fanowskich zwiastunów i zaczniemy sobie od najbardziej popularnych po jakieś mniej popularne, na przykład ten z Polski chyba. <laughs> Te takie lepsze zwiastuny z, o Forzie Horizon pięć, fanowskie wykonane takie, to jest zlepek tych różnych takich prezentacji samochodów, shotów z drona, ale jak ktoś to fajnie poskłada, to robi to taką jedną fajną całość, dzięki czemu mamy wrażenie, że naprawdę widzimy jakiś gameplay z gry albo coś takiego. Aha, aha. <laughs> Proszę bardzo. O, jeszcze logo! <laughs> United States, proszę bardzo. I gdzie jesteśmy? O, Xbox Series X. Xbox Series X. Tak jest, przedstawimy. To na pewno jest nowa Forza Horizon pięć. Uuu, zobaczcie, będzie w święta, w te święta, ekstra. <laughs> No, jak na moje, ten zwiastun był trochę przydługawy. Swoją drogą nie było jeszcze teasera, a już są zwiastuny. Tutaj mamy zwiastun z E trzy dwa tysiące dwadzieścia, cztery K, proszę bardzo. Powered by satellite data and coś tam, a z... <laughs> I sztuczna inteligencja, okej.
Mm, Los Angeles? Tak, co? Wow. I ta jakość, nie? Czekaj, to jest na pewno tysiąc osiemdziesiąt p, czy tam cztery K? O, czekaj, jest, jest wyższa jakość. Official trailer. O, tutaj nawet nie ma napisane, że to jest fan-made, tylko to jest official trailer. No, w sumie tutaj to wygląda jak z jakiejś gry, no nie? Albo jakiś render w Blenderze, czy coś takiego. La Ferrari, o proszę bardzo. <laughs> Okej, to wygląda jak render? Render, no. No, tak. Okej, mamy shot z drona. No, Nordschleife, niemiecki tor wyścigowy. Tak swoją drogą na tym torze nie można driftować, nie? Ale okej. Okej, mamy... Co to było? <laughs> Mamy, mamy lotnisko. Zwróćcie uwagę na świetnej jakości drzewa, jakbym w E T S-a grał. Lamborghini, Gini. Chyba z Assetto Corsa. <clears throat> Shot. Hmm. Okej. Biggest map. <laughs> Jest! Ten sam logotyp i... What? To samo! Ale to jest inny twórca, inny film, o co chodzi? <laughs> Znowu ten shot na konsolę. Ej, oni skopiują jeden od drugiego, o co chodzi? <laughs> To będzie dobre. Tu mamy zlepek kilku chyba zwiastunów. Proszę. <laughs> I ten cztery K, cztery K logotyp. Czekaj. Nie ma, nie mamy tu większej rozdzielczości, okej. Okay. Mamy tutaj zlepek, zobaczcie, mamy Japan, Brazil, Germany, Poland i Ka- Kalifornia. <laughs> Dobra, i lecimy do Japonii.
Wygląda tak dosyć rzeczywiście, że autent, znaczy mamy wrażenie, że to mogłoby być w Forzie Horizon pięć, w sensie taka grafika, taka szczegółowość, ray tracing yy, i tak dalej, i tak dalej, że jakby ta góra to wygląda tak dosyć gamingowo, nie? Tak jakby to było wyrenderowane. Ale masz już zaraz takie, takie, wiesz, to jest wszystko takie mieszane. Trochę z gry, trochę z rzeczywistości, trochę shotów z drona, trochę jakichś takich biroli ciekawych. I się wydaje niektórym ludziom, że to faktycznie jest z gry, nie? Ale to są fanowskie zwiastuny. No i one mają na celu nam przedstawić, że okej, chcielibyśmy, żeby Forza Horizon pięć wyglądała sobie tak. I to jest takie jakby nasze, to jest takie jakby marzenie tego twórcy, że on tworzy taki zwiastun, bo chciałby, żeby ta gra wyglądała tak, albo miałaby takie rzeczy, nie? Mm. Aha. O tak, tak, tak. Już, już widzę w jakiejkolwiek grze na nowej generacji konsol takie miasto. Gdyby to był Spider-Man, uwierzyłbym, bo w Spider-Manie ten Nowy Jork jest naprawdę spory. Ale tutaj, no, Forza Horizon pięć wyglądałaby mniej więcej jak, jako symulator stania w korku, jeżdżąc po takim mieście, nie? Japan's Largest Cities, Osaka, tak, tak, dostęp do wszystkich miast, no. One Life, One Encounter, Forza Horizon. O, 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 czekaj, tu mamy nawet datę. dwa tysiące dwudziesty rok, ekstra. <laughs> Już, już powinniśmy grać w to dawno, nie? Dobrze, teraz mamy drugi zwiastun w Brazylii. Zobaczmy. Welcome to Brazil. Od razu seria Szybcy i Wściekli mi się kojarzy.
Prince Street.
Ale dałbym jakąś taką weselszą muzyczkę, nie? Jakieś takie latynoskie hity, coś takiego.
It's you and me and I'm feeling free. It's crazy how everyone lives out.
O,
Like Top Gun, you and it's a cloudy night.
Ken Block?
Smoke one. Things happen when you move to the city.
No w Brazylii spoko by było, nie? Też.
Oh, how you feel me? Oh, things happen when you call me pretty. When you're with me, oh.
Mm, spoko by to było, zrobić sobie zlocik przy statuetce. Mm. Um, Brazylia byłaby w sumie bardzo spoko. Nawet myślę, że chyba lepsza od tej Japonii, którą wszyscy chcą zobaczyć, nie? Mm. Okej, tutaj też. Pierwszy chyba wrzesień, tak? September. O, spoko. I teraz mamy Niemcy. Znowu pojawi się ten tor wyścigowy? Eee, Austria? Coś takiego? Nie wiem, nie, nie chuja, to Berlin chyba.
Rising up like a phoenix.
Niemcy. W Niemczech też by mogłoby być super, znaczy wiele fajnych lokacji, które nadawałyby się pod Forza Horizon pięć, naprawdę. Niemcy są bardzo ładne.
I see, I like, I go, I get.
Hmm.
No one can hold me back. I see, I
To wydaje mi się, że gościu mógłby dać um, stylizowaną muzykę pod każdy kraj, nie? Tak wszędzie daje tą samą muzykę, tak dziwne. Supra.
I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal.
Okej.
Time is now, places here to rest, filling the holes of my soul. I see, I like, I go,
Znowu to B M W. I znowu ten tor, proszę bardzo. No, co my byśmy w Forzie Horizon mogli zrobić na takim torze? No, nuda trochę, nie? Znaczy, mógłby być, ale pewnie by był jakoś tam skrócony. Jak taka mała mapka może. Albo <laughs> trzeba by było D L C dokupić z tym, z tym torem czy coś. <laughs> Okej.
Spoko. Witamy w Polsce! To tylko chyba na offroadzie najlepiej by było zrobić Forza Horizon pięć. Czy to są prawdziwe... Może...
I can see it in your eye.
Yy, Bielsko? Nie wiem.
Seen the moon and its darker side.
Eee...
I can feel the
No właśnie, czy jesteśmy w stanie skojarzyć wszystkie miejsca tak z takich shotów z drona? Nie? Tak Polski, przecież w Polsce też jest bardzo ładnie miejscami.
Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I this love.
Okej. Pendolino.
I can wait even
Witamy w Polsce! Welcome to Poland! Forza Horizon pięć. Warszawa.
I will be standing by your side.
The beauty of the... Okej.
I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, night.
Nice. Chyba Wrocław, nie? We Wrocławiu e, racism. I znowu ten sam shot z B M W i z Viperem. Cholera. Te shoty z Viperem w ogóle wyglądają jak z gry, jak z Forzy dwójki czy coś takiego. Coś, coś gościu ma na punkcie tych B M-ek, no. Jak tutaj mamy znowu shoty z racismu.
I can wait even
Coś też Lambo i B M W, no. Kraków.
it is enough.
A to nie wiem, Warszawa? Wszędzie dobrze, ale w domu <laughs> najlepiej. A Polak robił, nie wiem. I została Kalifornia. I znowu actual in-game footage. A w ogóle napisał, że to jest fanmade? A, tak, fanmade, dobra. Czyli tutaj mamy taką zbieraninę tych zwiastunów, ale wydaje mi się, że to jeden twórca robił to wszystko. Without spoilers. Te napisy są takie, nie? Ciężko ogarnąć, co jest na nich napisane, bo tak mieszają się z tym tłem trochę. I znowu, znowu to samo. Te same szoty były tego Lambo z racismu. Już mu się chyba nie chciało montować, nie? Daję tam kilka takich shotów z drona, gdzieś z jakichś banków, shotów i wkleja to po prostu. No i tyle. Spoko był tamten zwiastun, ale no trochę za dużo takich powtórek różnych było, nie? Tu mam nawet w cztery K, gościu, zobacz.
Okej. <laughs> Okay. No fajny począteczek, fajny. Tutaj mamy też szoty z Forzy. To jest chyba z Forzy albo Gran Turismo. Ale raczej Forza. O. No i to już jest fajne. To już jest fajne. To jest, bym powiedział, że to jest nawet zwiastun... Czekaj, to jest chyba zwiastun tego... Tej mapki, tej D L C, tego D L C, nie? Tu mamy, nie wiem, co to... Co to było, Vegas? O, i tu jest dużo takich, widzicie, shotów z gry. I to jest chyba zwiastun Rimaka konceptu, który pojawił się na oficjalnej, oficjalnym YouTubie Forzy. I znowu to logo. I znowu... Znowu ten sam logotyp, ten sam podpis. Witamy w... <laughs> Znowu ten Xbox. Czemu oni to wszędzie wklejają? O co chodzi? I znowu święta. Kolejny zwiastun. O nie. Tu chyba mamy coś fajnego.
Moving through the
Zobaczmy sobie.
broken heart, but they can't even touch us. We found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out of. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we run and we run to the end and we run without shame. We own the game. And we run on the flames till the morning light. Baby, 'cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. Break all the rules, let them run and hide. Baby, 'cause we're dynamite. Gonna let the world know.
No, fajnie zmontowany, nie? Fajnie zmontowany zwiastun. Okej, fajne. Tankowanie. O, to by było fajna, fajna opcja w Forzie Horizon, nie? Żeby można było tankować fury. No bo później już tej kasy masz tak dużo w grze, że nie wiadomo, co z nią robić. Tankowanie by trochę jakby zmniejszyło przychód tej gotówki w późniejszych etapach.
Bardzo fajnie zmontowany zwiastun. Tak nie nudzi człowieka, nie? Te poprzednie były takie... A tu sobie pożyczę od tego, tu od tamtego. No wiadomo, że to jest wszystko taki jeden zlepek. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to jest um, więcej takich shotów typowo z gier, nie? Takich renderów czy coś takiego. A tutaj to wszystko jest takie... Są jakieś materiały stworzone przez kogoś w realnym życiu. Ten zwiastun już widzieliśmy, to jest skopiowany z innego <laughs> kanału po prostu zwiastun. Gość poszedł po najmniejszej linii oporu. Ale tu mamy napisane tak: official trailer, bez fan-made ani nic takiego, P S pięć, no, not in-game footage. <laughs> O kurde. A to już in-game, proszę bardzo. Oh my god. A także ja się nie dziwię, że ci tacy powiedzmy mniej bystrzy od razu biorą to jako zwiastun Forza Horizon pięć, gdzie to jest po prostu, o, w tym wypadku to jest fragment zwiastunu Fortune Island do czwórki. Wydaje mi się, że to jest oficjalny nawet trailer, bo jest taki dosyć dobrze zrobiony. I tu mamy takie płynne przejście do jakiegoś Las Vegas czy coś takiego i płynne przejście do znowu y, trailera Rimaca Concept dwa, którego można zdobyć sobie w Forza Horizon cztery. Proszę bardzo. No, wiele osób takich mniej bystrych może to wziąć jako faktyczny taki zwiastun Forza Horizon pięć, nie? Bo ktoś tak napisał w tytule, to znaczy, że tak jest. No jak? Okej. <laughs> Nie mogliby czegoś takiego... Ten jeden zwiastun był naprawdę spoko, nie? A tutaj zawsze robią to samo, zawsze z tym Xboxem, zawsze to jest takie...
They say you
I ostatni zwiastun, jaki mamy tutaj z tej mojej listy, ale to jest chyba gościu, który już robił tych zlepek tych zwiastunów. Tak, dobra, już widzieliśmy to. Też niektórzy z tych twórców jeden kopiuje od drugiego i wkleja do siebie, nie? <laughs> Także co, tak to wygląda, no. To są fanowskie zwiastuny, one są fajne, one dają nam takie poczucie, że o, dobrze by było zobaczyć coś takiego w Forzie Horizon pięć, ale nie należy brać tego na serio, to jest jednak tylko fanowski wykonany zwiastun do przez wszystkich wyczekiwanej gry, z tym, że no, dalej jest to fanowski zwiastun. On, on niczym nam nie mówi, nie znaczy, że Forza Horizon pięć będzie w, będzie w Polsce, czy będzie w Japonii, może być na Księżycu nawet, tak? Nie wiadomo tego, dopiero jak będą jakieś informacje oficjalne, to postaram się wam je przekazać jako pierwszy.
To będą takie rzetelne informacje, że faktycznie gdzieś ta Forza się pojawi. A do tej pory, dopóki nie ma żadnych informacji oficjalnych, to ludzie będą tworzyć te fanowskie zwiastuny i dalej ci mniej bystrzy będą pisać w komentarzach, że o, Forza Horizon pięć będzie w Polsce, Lucek, widziałeś? <laughs> Bardzo wam dziękuję, że byliście na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał taki przegląd fanowskich zwiastunów o Forzie Horizon pięć. Zapraszam was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, na razie. Hejas!